Witamy, witamy serdecznie wszystkich ze Słonecznego Żywca. Tu wita Józek Piorun.
Witam wszystkich.
No, dotlenia sobie tutaj płuca, żeby się dobrze poczuć.
Puta.
I tak rzucimy okiem na primerę, która już jest w M C pięćset ponad rok. Tak to wygląda. Naprawdę rewelacyjnie. Wiecie, co było robione, bo film jest zamieszczony na YouTubie. M C pięćset na dachu Alfy, który nieustannie się zmienia w kolorach od żółtego do e, pomarańczowo-czerwonego. M C pięćset na, na boku Alfy. Czasami tam mówicie, że po prostu jakoś się wam robi mgliste czy coś, no nie wiem, co by było przyczyną, bo zobaczcie, tutaj tak to wygląda na czarnym kolorze u mnie. Nie było to w ogóle polerowane, nie wiem, o, może, może uchwycimy jakieś tam drobne wtrącenia, które zostały, bo naprawdę nawet, nawet tego nie dotykałem żadną, żadną polerką. No i dobra, i przejdziemy do tego, co chciałem dzisiaj pokazać. A mianowicie finał naszej pracy, gdzie widzieliście, jak dobieraliśmy ten kolor spektrofotometrem do takiego kultowego samochodu. Tutaj to mamy polakierowane. Potem zobaczycie, jak to wygląda na, na aucie. Elementy naprawdę takie bardzo zmęczone. Tutaj udało się naprawdę fajnie odtworzyć. Ten spoiler był zmęczony piętnem czasu. Z góry wyszedł naprawdę ładnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Może mi się uda od spodu pokazać, że naprawdę ta walka z nim była... O, może tele-, telefon tego nie ujmie, że ta walka naprawdę z nim była potężna, żeby wyszedł naprawdę tak fajnie, bo materiał spoilerów jest niewdzięcznym materiałem do, do pracy, lakiernicy o tym wiedzą. Tworzywo takie, które ma problem z przyczepnością, często się odkształca, zmienia pod wpływem wilgoci, temperatury. I tutaj mamy ten naprawiany zderzak. Dzisiaj do tego użyliśmy szybkiego, bezbarwnego z Autoluxa, bo dwa elementy, więc żeby jakaś ta ekonomia była zachowana. Jak wiecie, ja lubię to, co robię, jednak nie jestem w stanie ukryć, że to jest jakby moje źródło dochodu i muszę też jeszcze na tym zarobić, żeby popłacić rachunki, żeby było na życie.
Więc musi to być wszystko takie, żeby efekt był jak najlepszy, żeby to było zrobione w jak najkrótszym czasie, żeby jak najmniej pieniążków zainwestować w grzanie, w suszenie, odpowiedni dobór lakieru do dwóch, trzech elementów, odpowiedni do pół samochodu czy całego auta. Niestety, no ekonomia to na nas lakiernikach wymusza, bo stawki mamy takie, a nie inne, więc żeby cokolwiek zarobić, musimy jakoś to robić w miarę według jakiejś logistyki. Jeszcze będziecie mogli z-, zobaczyć, jak to wygląda pod względem kolorystycznym na samochodzie, bo te wcześniejsze filmy, y, które tam są wrzucone, jak to dobieramy, stworzą jakby taki cykl, y, który oglądając cały będziecie mieli jakąś, powiedzmy, swoją wizję na to, jak wygląda u nas dobranie lakieru. A tutaj jeszcze jakiś komar nam lata, więc może uda się nam go chwycić za lewe jajo, żeby się nie wkleił do tego czerwonego zderzaka. No i lakier, który dzisiaj u-, użyliśmy, już był kilkakrotnie prze-, przeze mnie przedstawiany. Tutaj aparat ma jakieś problemy z wyostrzeniem, ale już się wyostrzył. A L trzysta dwa Fast Eye Dry Clear Coat, czyli szybki bezbarwny, tak jak tu jest u nas nazywany, szybki na powietrze. I do tego standardowy utwardzacz, który jest z nim w komplecie, A L pięćset trzy. Produkty, yy, produkty firmowe, bo jak Wam już kiedyś mówiłem, jest to wszystko grupa P P G. Może mi się to jakoś uda pokazać, bo telefon jest bardzo fajny, ale z tym wyostrzeniem, o widzicie, P P G grupa, czyli jakby markowy produkt, nie jakiś tam, e, badziewie rozlewane u kogoś, e, w garażu, tylko markowy produkt naprawdę dobry. E, będę chciał też zamieścić teraz taki krótki odcinek odnośnie, e, szybkich, e, bezbarwnych, bo mamy taki czas, który będzie sprzyjał ich zastosowaniu częstszemu. O, może ta ostrość teraz jest dobra. Tu też możecie zaobserwować na przykład to, co nie jest jakby taką dobrą stroną używania, e, żeli do kabiny. Jeżeli ta kabina gdzieś poczuje wilgoć, tak to potem wygląda, robi się na tym grzyb. Rok czasu mi to wytrzymało, teraz to będę musiał zmyć, bo kabina wygląda bardzo, bardzo nie, Niefajnie, no. Robi takie wrażenie, że jest brudna i po prostu nie pracuje się w niej komfortowo z tego względu też, jeżeli jakiś klient tutaj zagości, to wygląda to niezbyt profesjonalnie, więc w najbliższym czasie muszę ją umyć z karchera, wysuszyć i znowu na, nażelować płynem do kabin. No myślę, że znowu rok jakoś będę miał spokój. Tak dzisiaj o wszystkim i o niczym, ale chciałem Was serdecznie pozdrowić ze słonecznego Żywca w tych, w tych barwach jesieni. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Kazek Lakiernik.